Dobra, dobra, ja jestem UwUtuber i po, po, obiecywałam wam, że, że pokażę wam odcinek, że jestem nubkiem. Czemu nie mogę włączyć tej... O, jakaś nowa mapa, nie znam jej. Dobra, zagram sobie na tej. Co? Kurde, włącz mi tą mapę. No to może na niego sobie wejdziemy. Startuj. Dobra, on nie chce startować. Idziemy na inną mapę. Może imposter. O tak w ogóle są nowe czapki i ja wam pokażę je w innym odcinku. Startujcie, bo ja nie mogę włączyć czatu. Niech ktoś napisze start do nich. No w końcu startowali. Jej, jestem klum, slów, slufmetem. Dobra. Jaka dziwna mapa. O, coś tu dziwnego jest. Dobra, nieważne. O, tu jest węd. Poczekam, aż ktoś tu wentuje i mi pokaże, powie, że jest impostorem. Albo dobra, bo nic nie idzie. O, ja muszę zgłosić, że to czarny i zielony, zielony i różowy. Gdzie przycisk? Gdzie przycisk? To zablał jakiś teater, przycisk zablał. I jesteśmy na jeszcze innej nowej mapie. O, ktoś ma dziwnego peta. Dobra, ja też sobie kupię takiego peta. To jest jakiś teater, bo nie ma takiego peta. Dobra, nie wiem, co tu piszę, bo mama mi powiedziała, że jak jest niebieski, to jest lewmatę, ale nie wiem, jaki jest czerwony.
O, cześć. Cześć, crewmatesy. O nie, pomocy, nie umiem sobie wpisać czatu. Czarny nie żyje. Ktoś zabił czarny. Dobra, ja skip. Ja nie mogę pisać na czacie i nie mogę poprosić o pomoc, czemu taki czerwony ten nick jest, a nie biały. O, dobra, już mogę chodzić. Cześć. Czemu on się nie rusza? Ten crewmate. Muszę to chyba zgłos- zgłosić, ale nie wiem, gdzie się chodzi do zgłoszenia. Dobra, idę. Bo jakiś chory dźwięk był. Sema pomalanc. Sema zielony. Klikam przycisk. Taki tutaj przycisk. I nie wiem, co się stało. A dobra, kibel chodzę. Dobra, tu już chyba byłam. Jakiś labirynt. O, pomarańczowy. Dobra, drabina. O, udało mi się z nią wejść, bo nie wiedziałam. Calo. Nie udało mi się zgłosić. O nie, i impostorzy wygrali. O nie.